Dziś użyłam takiej oto paletki, bo makijaż to nie tylko kosmetyki, lecz energia, którą wybieram każdego dnia. Zaczynam od wyrównania kolorytu skóry, potem róż, rozświetlacz i bronzer. To ekspresowa, kompletna technika makijażu, która posłuży Ci jako kompletny look na co dzień, gdy nie masz czasu, lub jako baza do Twojego pięknego, profesjonalnego makijażu. A makijaż oka zaczynam od ciemnego brązowego cienia, który wklepuję sobie w linię rzęs i lekko powyżej. Następnie rozcieram go pędzelkiem do blendowania, aby nie było smug i przejść. To taki wstęp do mojego makijażu. Wszystko wyciągam lekko ku górze. No i oczywiście ta piękna, energetyczna paletka. Wklepuję najciemniejszy cień w odrobinkę liliowego cienia powyżej i wszystko rozcieram profesjonalnym pędzlem do blendowania cieni. Są to cienie odważne, energetyczne i dodają od razu takiej kobiecej mocy na co dzień. Spojrzenie w lustro i mamy to. Teraz jasnym cieniem rozświetlam przestrzeń pod łukiem brwiowym, dodaję troszkę takiego błysku na powiekę ruchomą i w kąciku wewnętrznym. To, co zostało na pędzelku, wcielam delikatnie w dolną powiekę, tuszuję rzęsy. Odrobina błysku na usta. No i jest ta moc.